Be advised, missile strike inbound. Stand by.
Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Magik. Dziś materiał o mapie społecznościowej i pomówię w nim o zmianach, jakie ostatnio zaszły w całym tym projekcie. Jak sami wiecie, po uruchomieniu całego tego projektu DICE otrzymała wiele wspaniałych konceptów. Jeden z nich przedstawiłem w swoim materiale, aby przybliżyć Wam, czego możemy się oczywiście spodziewać, jakie projekty zostały nadesłane. No i jak mówiłem właśnie w tym materiale i w kilku innych, niestety każdy ma całkowicie inną koncepcję, jeśli chodzi o to, jak ta wymarzona mapa ma wyglądać, więc po prostu te projekty, które zostały nadesłane, było zbyt wiele rozbieżnych tematów, które wcale nie pasowały do zarysu całego projektu, do tych wskazówek, jakie DICE nam udzieliła, jak ta cała mapa ma wyglądać. No ale się nie martwcie, bo znaleźli na to sposób, a sposób był taki, że poprzez właśnie studiowanie tych projektów, które zostały nadesłane i czytanie wpisów na Reddit oraz na forum C T E, zespół DICE zidentyfikował kilka trendów, jakie te mapy prezentowały i najbardziej niestety dominowały klimaty miejskie, mapy w dużych aglomeracjach miejskich. Zanim jednak zaczniecie się cieszyć, jeśli oczywiście to był wasz klimat, niestety nie jest to klimat, jaki DICE chce zaimplementować do właśnie tego projektu i jak sama twierdzi, nie mieści się to w ich pojęciu, w tym szkicu, czy raczej wyobrażeniu, jak ta nowa mapa ma wyglądać. I jeżeli taki projekt został nadesłany, to po prostu z góry był narażony na porażkę. Po prostu chodzi o to, że nie wiadomo, jak twój, czy mój, czy kogoś innego pomysł byłby dobry, nie został zaakceptowany z powodu taki, takiego, że praca nad takim projektem zajęłaby po prostu zbyt długo i byłaby po prostu za droga, ponieważ jak twierdzi DICE, mapy miejskie są po prostu za sztywne i nie są po prostu wydajne. Musieliby poświęcić zbyt dużo czasu dla optymalizacji całej tej treści mapy, czego oczywiście nie chcą robić, bo wolą się skupić w tym czasie na dopracowywanie rozgrywki, no i oczywiście balansu całej tej mapy. Poza tym chcą osiągnąć też zniszczenia otoczenia na bardzo szeroką skalę, a jak sami wiecie, mapa miejska niestety im to uniemożliwia. Prosty przykład mamy oblężenie Szanghaju czy Obrzasku. Jak sami wiecie, tutaj nie ma mowy o Levolution, bo jak sami wiecie, w całym tym projekcie Levolution zostało po prostu wykluczone, a bez Levolution te zniszczenia na tych mapach są naprawdę po prostu znikome, więc zamiast map typowo miejskich chcą bardziej skupić się na mapach typowo otwartych z kilkoma tylko budynkami, jak na przykład linia kolejowa Golmud, ponieważ takie mapy są niezwykle elastyczne. Co to oznacza w praktyce? Oznacza to, że DICE nie chce wydawać ani zbytnio pieniędzy, ani poświęcać czasu, aby tworzyć coś, no nie wiem, na miarę Szturm na Karkan czy Wielki Bazar. Takich map po prostu nie zobaczymy. Jedynie co chce zrobić, to chce zrobić po prostu mały recykling mapy, którą już ma, a dodanie po prostu kilku drzewek czy budynków nie będzie jakimś wielkim kosztem dla całego przedsięwzięcia. Także nie bójcie się, nie oznacza to wcale, że to będzie jakaś tandetna mapa. Po prostu chcą jak najbardziej, chcą optymalnie po prostu wykorzystać to, co już mają, bez nadmiernych kosztów, a po prostu swój czas spędzić nad tym, aby zapewnić jak najlepszą rozgrywkę i jak najlepszą grywalność po prostu na takiej mapie dla nas. Więc aby zawęzić cel projektów, żeby tym razem społeczność wiedziała, co ma wybierać, zespół właśnie członków DICE, który pracuje nad tym projektem, wyodrębnili trzy rodzaje map, które były po mapach miejskich najczęściej wybierane, najczęściej proponowane, no i oczywiście pasują też tym razem do całego konceptu mapy. I te trzy cele to jest dżungla, pustynia i góry. Głosowanie już się odbyło i wybór tych map został podzielony na fazy. Dwie już mamy za sobą i w jednym, w tym pierwszym, mieliśmy wybranie terenu. Tam oczywiście najwięcej głosów uzyskała dżungla. Druga część głosowania także już się odbyła. Odbyła się ona w ten weekend i mieliśmy do wyboru, jakie właśnie lokacje chcemy zobaczyć, czyli co dokładnie ma być na tych mapach, czy będzie to świątynia w dżungli, czy będzie to opuszczone więzienie, czy mała osada rybacka. Tam było więcej do wyboru, myśmy mogli wybrać bodajże tylko pięć. Ja osobiście niestety nie mogłem uczestniczyć w tym głosowaniu, ponieważ nie mam premium, więc po prostu nie mogłem tych wiadomości przybliżyć Wam wcześniej, ponieważ wszelkie notyfikacje związane właśnie z tym projektem znajdują się w większości na stronie C T E, do której oczywiście bez premium, bez premium nie mam dostępu. Niemniej jednak dokopałem się do pewnych informacji, które Wam oczywiście przedstawiłem. Chciałbym tu jeszcze powiedzieć, że moim zdaniem właśnie głosowanie nad tym całym projektem i dawanie swoich projektów po prostu bez premium moim zdaniem jest głupim pomysłem, bo ja uważam, że w pewien sposób jest to dyskryminacja pewnych graczy. Nie mówię o sobie, bo wątpię, czy miałbym jakiś taki dobry pomysł, ale są na pewno osoby, które mają dużą wyobraźnię, którzy mogliby coś wnieść do tego projektu. Niestety brama czy drzwi zostały zamknięte przed nosem, dlatego tylko, że ktoś nie posiada premium. Każdy można posiadać wszystkie mapaki, ale jeżeli się nie posiada premium, niestety nie ma się dostępu. Moim zdaniem idiotyczne, ponieważ tak jak już wcześniej mówiłem, ta mapa jest tworzona od podstaw, więc moim zdaniem premium wcale nie jest wymagane. Ale wracając do tematu, ja osobiście co chciałbym zobaczyć, to wolałbym zobaczyć dżunglę ze starożytną świątynią, ponieważ góry i pustynie mamy już na istniejących mapach. Jak sami wiecie, nie wszystkie z tych map są grywalne, a dżungli po prostu jeszcze nie ma. Poza tym myślę, że dzięki takiej mapie powrócilibyśmy przynajmniej częściowo do super dodatku, jaki kiedykolwiek powstał do Battlefielda, a oczywiście mowa tutaj o Battlefield Vietnam. To by było w sumie na tyle w moim materiale. Zapraszam oczywiście do komentarzy, napiszcie, co sądzicie o tym, czy chcielibyście zobaczyć może inne jakieś lokacje w dżungli, jakie są wasze pomysły. Wiem, że to już się nie liczy, bo głosowanie mamy już za sobą, no ale dlaczego nie mieć po prostu jakiejś małej dyskusji. Zresztą uwielbiam czytać wasze komentarze, uwielbiam z wami wchodzić w polemikę. Dziękuję oczywiście też za czas poświęcony, żeby zobaczyć mój materiał. Zapraszam oczywiście do polubień mojej strony na Facebooku. Ja już się z wami żegnam, no i do zobaczenia w następnym materiale.